Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Nikon pokazał światu swój najnowszy flagowy bezlusterkowiec Nikon Z dziewięć. Zapraszam na parę słów o nim. Zacząć należałoby od tego, że Z dziewięć to bezlusterkowiec, ale nawiązujący swoją budową do aparatów z jednocyfrowej linii D. D trzy, D cztery, D pięć, D sześć i tak dalej. Mamy tutaj więc duży i masywny korpus o masie około tysiąc trzysta gramów, który na pewno wywoła pozytywne skojarzenia u osób, które wcześniej były zadowolone z pracy jednocyfrową serią D, czyli na przykład Nikonem D sześć. Tak samo jak w jednocyfrowej serii D zresztą mamy tutaj też do dyspozycji naprawdę ogrom przycisków mieszczących się na korpusie. Wszystko, co możemy chcieć przełączyć w czasie fotografowania, znalazło się na wierzchu korpusu. Mamy tutaj przełączniki od zmiany I S O, mamy tutaj cztery w sumie przyciski funkcyjne, wszystkie przyciski związane z ustawieniami, mm, przyciski manipulatory związane z ustawieniami bracketingu, y, trybu, w jakim pracuje aparat, prędkości, y, wyzwalania migawki, obsługi lampy błyskowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest tutaj na wierzchu, wszystko, do wszystkiego mamy dostęp dokładnie tak samo jak, e, w dużych seriach lustrzanek Nikona. Również mnogość gniazd połączeniowych, które znajdziemy na powierzchni korpusu, jest nie do przecenienia. Poza typowym dla Nikona koncentrycznym gniazdem synchronizacyjnym umieszczonym z przodu i wielopinowym gniazdem dla akcesoriów, na lewej ściance korpusu znajdziemy też gniazdo U S B typu C, pełnowymiarowe gniazdo H D M I. E, znajdziemy tutaj również port dla mikrofonu i słuchawek oraz, co ciekawe, e, gniazdo przewodu sieciowego. Całości dopełnia podwójny slot na niezwykle szybkie karty pamięci C F Express, który znajdziemy pod blokowaną klapką umieszczoną w gripie aparatu. Pod maską Z dziewięć znajdziemy z kolei pełnoklatkowy przetwornik Stacked C M O S o rozdzielczości czterdzieści pięć i siedem miliona pikseli, który może pracować z kalibrowaną czułością od sześćdziesięciu czterech do dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset I S O. Przetwornik ten umożliwia również rozszerzenie czułości do ekwiwalentów trzydziestu dwóch i stu dwóch tysięcy czterysta I S O oraz nagrywanie materiału wideo w rozdzielczości aż osiem K do trzydziestu klatek na sekundę i w rozdzielczości cztery K i tysiąc osiemdziesiąt p nawet przy stu dwudziestu klatkach na sekundę. Ponieważ mamy tutaj do czynienia z aparatem bezlusterkowym, to elementem czujnika obrazowego jest również układ A F, a ten zabudowany w Nikonie Z dziewięć obsługuje aż czterysta dziewięćdziesiąt trzy punkty autofokusa i musicie wierzyć mi na słowo, że działa naprawdę bardzo, ale to bardzo szybko.
Najciekawszą jednak informacją w odniesieniu do Nikona Z dziewięć jest ta, że przetwornik obrazowy zabudowany w nim po-, w połączeniu z bardzo szybkim procesorem obrazowym, e, pozwolił na zupełne wyeliminowanie migawki. W ten też sposób, e, Nikon Z dziewięć został tak naprawdę chyba pierwszym profesjonalnym, e, bezlusterkowcem cyfrowym, który na swoim pokładzie nie ma mechanicznej migawki. To znaczy wszystkie zdjęcia wykonywane Nikonem Z dziewięć wykonujemy przy pomocy migawki elektronicznej. W ten sposób twórcom Z dziewięć udało się pozbyć z konstrukcji swojego aparatu chyba ostatniego mechanicznego elementu, na który byliśmy skazani we współczesnych aparatach cyfrowych. A jak pracuje się Z dziewięć? No więc jest bardzo szybko, bardzo sprawnie, można wręcz powiedzieć, że aparat przewiduje nasze ruchy i doskonale wie, co chcemy zrobić w danej scenie. Natomiast jest też dość ciężko i masywnie. Tak jak wspomniałem, sam korpus waży tysiąc trzysta czterdzieści gramów. Do tego dodajmy jeszcze na przykład masę dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwa osiem S, który też tam wyno-, która wynosi też około, e, siedemset do ośmiuset gramów, więc, y, kończymy z aparatem ważącym ponad dwa kilogramy. Owszem, aparaty bezlusterkowe miały trochę odciążyć nasze plecy i ręce i ograniczyć swoją masę, jednak w przypadku Z dziewięć no, trzeba przyznać, że jest to niezwykle napakowany elektroniką korpus, tak jak powiedziałem wcześniej, nawiązujący bezpośrednio do linii, do, do, do jednocyfrowej serii, e, D Nikona, gdzie też mieliśmy do czynienia z dużymi, ciężkimi korpusami. No tutaj zostało to zachowane, dzięki czemu mamy zarówno pionowy, jak i poziomy grip i pionowy i poziomy. Jednak również praca nim jest niezwykle przyjemna, intuicyjna, wygodna, sprawna. Jeśli ktoś tak naprawdę kiedykolwiek fotografował innymi korpusami Nikona, czy to lustrzankami z wyższych serii, czy to współcześniejszymi bezlusterkowcami takimi jak Z sześć, Z siedem czy nawet Z pięć, to myślę, że w Z dziewięć odnajdzie się bez naj-, bez najmniejszego problemu i będzie mu się naprawdę wygodnie fotografowało. Jeśli zaś jednak chodzi o samą wygodę i kulturę pracy, to najważniejsze elementy aparatu działają tutaj bez najmniejszych zastrzeżeń. Układ autofokusu działa bardzo sprawnie, bardzo szybko, bardzo przewidywalnie. Przykleja się do twarzy, do oka, czy to ludzkiego, czy to zwierzęcego. Bardzo szybko śledzi, y, obiekty, które fotografujemy. Tak naprawdę nawet wykonując jakąś sesję portretową w studio można sobie ustawić bez najmniejszych problemów e, autofokus śledzący oko, twarz, y, który stale doostrza i który zawsze trafia w punkt. Tak naprawdę zrobiłem nim, y, w ramach jednej sesji zdjęciowej, właśnie takiej studyjnej, e, około pięciuset zdjęć i tak naprawdę żadne z nich nie było nieostre. Zawsze twarz była, mm, wykryta idealnie, oko było wykryte idealnie, wszystkie zdjęcia były, y, wyostrzone dokładnie w punkt, który mnie interesował, znaczy na oko modelki. E, także autofokus, e, Z dziewięć jest naprawdę z, z najwyższej półki. No cóż, może więc warto byłoby pokazać kilka zdjęć wykonanych Nikonem Z dziewięć.
Spędziłem z Z dziewięć dwa tygodnie i muszę przyznać, że wykonałem nią kilka tysięcy zdjęć. W tym czasie ten aparat nie zawiódł mnie absolutnie niczym. Jest to szybki, sprawny, bardzo przyjemnie współpracujący aparat, ciężki, tak jak podkreślałem, ciężki i duży, jednak no nie można mu absolutnie niczego poza tym zarzucić. Działa szybko, sprawnie, precyzyjnie, wszystko, czego od niego oczekujemy, robi dokładnie tak, jak chce. No więc ewidentnie jest to przykład aparatu, którym Nikon e, wszedł na absolutne wyżyny tego, co da się zrobić ze, współ-, ze współczesnym aparatem cyfrowym. Oczywiście jest tutaj parę rzeczy, do których trzeba się przyzwyczaić, choćby, choćby to, że fotografując nie słyszymy trzasku migawki, co dla fotografa, który powiedzmy fo-, fotografuje od kilkunastu czy kilkudziesięciu lat, jest dość dziwne. Niemniej, no oczywiście można się do tego przyzwyczaić i nie jest to jakiś problem. Aczkolwiek y, dźwięk migawki dobiegający z małego głośniczka umieszczonego w korpusie, a nie e, z mechanicznego klapnięcia lustrem i migawką przez przynajmniej pierwszy okres użytkowania jest co najmniej mm, nietypowy. Natomiast można się również i do tego przyzwyczaić i da się tym aparatem pracować zupełnie mm, intuicyjnie i dokładnie tak samo jak wszystkimi innymi aparatami wcześniej, tylko że dużo szybciej, sprawniej i wygodniej. Tak, Nikonowi udało się zrobić korpus, który sprawdzi się w bardzo wielu zastosowaniach, bo pomimo że jest to aparat przeznaczony głównie do ciężkiej pracy reporterskiej, e, przynajmniej ze względu na swoją szybkość i niezawodność, e, tak dzięki dużej matrycy, dużej rozdzielczości i precyzji autofokusa też doskonale sprawdzi się w warunkach studyjnych. E, produkuje bardzo fajny i bardzo przyjemny obraz, który bardzo fajnie poddaje się też obróbce, więc generalnie można zaprząc Z dziewięć praktycznie do każdej pracy i myślę, że w każdej sprawdzi się bez większego problemu. To by było na tyle w krótkim filmie na temat Nikona Z dziewięć. Film powstał we współpracy z sklepem fotograficznym B A Foto z Łomianek i z firmą Nikon Polska. Ja się żegnam, do usłyszenia. Cześć!